Unia Oświęcim T V, jest z nami Krzysztof Guzik, jesteśmy przed oświęcimskim lodowiskiem. Trudne czasy, koronawirus, kluby szukają sponsorów, szukają wsparcia. Krzysztof, ty jesteś kibicem Unii i zorganizowałeś taką zbiórkę.
Tak, dokładnie, zgadza się.
Jak to wygląda, jak można wpłacać pieniądze, jakie sumy są wpłacone? Dwa słowa o tym.
No, zacznę od sumy, na dzień dzisiejszy to jest około pięć tysięcy osiemset na dzień dzisiejszy. Zbiórka trwa do gdzieś mniej więcej dwadzieścia siedem dni, jeszcze to jest około osiemnastego kwiecień. B-, można wpłacać na zrzutkę kropka p l. Te, to internetowa zrzutka, tak.
Zrzutka kropka p l to internetowa zrzutka.
Nie jest to moja pierwsza zbiórka, zbi-, zbi-, organizowana zbiórka, z tego względu, że organizowałem, e, e, zbiórkę na pożegnanie Petera Tabaczka. I wyja-
Jak się zakończyła ta zbiórka, przypomnij?
Zbiórka się zakończyła zebranymi pieniędzmi pięćset pięćdziesiąt złotych, sto osiemdziesiąt złotych poszło na baner, a resztę żeśmy wsadzili po prostu pieniądze do, do koperty dla Petera.
No właśnie, bo były pytania, że różne zrzutki, tam gdzieś ktoś nie wiadomo co się stało. Ty gwarantujesz swoją twarzą, nazwiskiem i tymi zrzutkami, które były, że jest to wszystko oficjalnie i prawidłowo.
Tak, dokładnie jest to oficjalnie, z tego względu, że po prostu roz-, rozmawiałem przez tydzień czasu z członkami zarządu, mam, tak jakby to powiedzieć, akredytację zarządu, zgodę na to i, i te pieniądze, które uzbieramy, mogę potwierdzić po prostu przelewem bankowym, że te wszystkie pieniądze będą wypłacone na konto klubu.
Przypomnij, ile już mamy pieniążków?
pięć tysięcy osiemset coś, dokładnie nie powiem.
Na tą chwilę. No a teraz może dwa słowa, co spowodowało, że zacząłeś zbierać pieniądze na Oświęcimski Klub? Jesteś kibicem od ilu lat?
No gdzieś około trzydziestu, pamiętam czasy pierwszego mistrza, pierwszego wicemistrza, wyjazdy do Janowa, także jestem trochę przy klubie na dobre i na złe.
Czyli nie jesteś kibicem sukcesu?
Mam taką nadzieję, że nie, no jestem, nawet pamiętam spadki do pierwszej ligi, pierwszą ligę, awanse, wszystko. Też byłem z klubem na dobre i na złe, tak jak powiedziałem. No chyba tyle, no.
No właśnie, tak sobie siedziałeś i co pomyślałeś? Trudne czasy, klub mówił, że nie może dopiąć budżetu, to spowodowało twój pomysł?
Znaczy pomysł w ogóle to może nie, nie był mój pomysł, tylko w sumie to był kibiców. Pan Tomasz Kwaczała wyszedł z takim, z taką propozycją dość dużo wcześniej, jak się ten koronawirus rozprzestrzeniał u nas w Polsce.
Mhm. I kto ci pomaga przy tej zbiórce? Czy to jest tylko twoja inicjatywa indywidualna?
Znaczy przy zbiórce jako tako ja po prostu to zorganizowałem, natomiast mam dość duże wsparcie kibiców.
Mhm. Powiedz mi, na co, jak, na co chciałbyś, żeby zostały przeznaczone te pieniądze? Czy to już jest kwestia klubu?
Z tego, co rozmawiałem z Pawłem Kramem, po uzbieranej tam danej kwocie będziemy po prostu rozmawiać, na jaki cel przeznaczymy te pieniądze.
Mariusz Sibik, prezes Unii Oświęcim, mówił, że i Waldemar Klisiak w ostatniej rozmowie z Unia Oświęcim T V, że są bardzo dumni z kibiców.
No jestem też dumny, że, że, że potrafimy to tak po prostu w trudnych czasach, jakich nastały, że potrafimy się tak zmobilizować.
Powiedz mi, ty jesteś kibicem, który przychodzi tylko na mecze na lodowisko, które za twoimi plecami, czy jeździsz również na wyjazdy?
Też również na wyjazdy.
A więc takich kibiców Unia Oświęcim na pewno potrzebuje wsparcia. Przypomnijmy jeszcze na zakończenie naszej rozmowy, do kiedy i jak można wpłacać pieniądze.
Można wpłacać bezpośrednio na konto klubu i po prostu na zrzutkę kropka p l.
Kiedy zakończenie?
Około dwadzieścia siedem dni jeszcze od dnia dzisiejszego, to jest gdzieś, tak jak mówię, około osiemnastego kwietnia.
Dlaczego kibice powinni wpłacać na to konto, twoim zdaniem, jak ich zachęcisz?
Żeby nie było gorzej niż w tamtym sezonie.
No i tyle. Dziękuję serdecznie i powodzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.